Cześć, witam. Dzisiaj podsumowanie października. Jeszcze, jeszcze parę dni temu tutaj było piękne słońce i koło południa dwa i pół kilowata mocy, a teraz, teraz jest sto sześćdziesiąt watów i zaraz pokażę, jak to wygląda z drugiej strony. No i niestety słońce zaczyna u mnie od listopada aż do końca lutego chodzić generalnie za lasem, także dzisiaj produkcja pomimo idealnej, pięknej pogody dopiero dwie kilowatogodziny, a mamy godzinę trzynastą. No tak to, tak to wygląda. Znaczy się, przed momentem było sto sześćdziesiąt, bo tylko zdążyłem tutaj zejść i już jest sto dziesięć watów, także no tak to się prezentuje, ale z całego miesiąca mamy trzy tysiące siedemset dwadzieścia sześć kilowatogodzin. Myślę, że dzisiaj więcej jak jedna kilowatogodzina nie, nie dojdzie, więc trzy siedem dwa siedem taki dam, taki dam wynik do arkusza.
trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Taryfa G dwanaście i piętnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt sześć przecinek cztery kilowatogodzin całkowite zużycie, przy czym prądu w strefie pierwszej drogiej dwa tysiące dziewięćdziesiąt dwa i dwie dziesiąte i w strefie drugiej, czyli taniej, trzynaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt cztery przecinek jeden kilowatogodziny. Tak to wygląda. I produkcja dwa tysiące sześćset trzydzieści sześć i pół kilowatogodziny. Całkowita, przy czym w strefie pierwszej dwa tysiące sto trzydzieści pięć, w strefie drugiej, czyli taniej, pięćset jeden przecinek pięć.
A dzisiejszy odcinek zatytułowałem Cienie fotowoltaiki. Co prawda tutaj widać słońce mnie razi, natomiast niestety jest to słońce, które jest przez gałęzie, przez resztki liści przysłaniane. No i w takim wypadku tutaj nawet najlepsze optymalizatory nie dadzą rady, no bo tutaj tylko szczątki paneli są okresowo, e, doświetlone. Podobno panele polikrystaliczne troszkę lepiej sobie w takiej sytuacji radziły, ja mam monokrystaliczne, ale tak czy siak, u mnie teraz cztery miesiące produkcja to będzie ułamek tego, co u innych i jak zawsze wielka prośba, żeby, e, dać znać w komentarzach, jak tam u Was, e, wygląda produkcja, bo będę sobie takie porównania robił i oczywiście to potem opublikuję. Zobaczymy, jak to, jak to te cienie mają wpływ na produkcję w zimie.
W lecie też niestety troszkę z tym mam problem, natomiast zimą, jak, jak słońce już chodzi niżej, no ten problem się będzie nasilał. Ale myślę, że podsumowanie roku e, tam pokaże, jak naprawdę jest, jak, kiedy, ile mi się to będzie zwracać. No dzięki temu, że tą inwestycję zrobiłem jak zrobiłem, to i tak ten zwrot będzie w kilka lat, więc jestem zadowolony. Natomiast no są cienie, cienie tej fotowoltaiki i to dosłownie, i dosłownie, i w przenośni. Przy okazji takie gorące tematy, które się tutaj cały czas pojawiają, jakieś nowe przepisy. Nie będę chyba już na ten temat nic nagrywał, bo, no bo to jest żenada. Nie chcę robić takiego cyrku, jak robią politycy, nie chcę robić z kanału Na prąd po Polsce. Uważam, że to jest troszkę poważniejsze <laughs> miejsce, a to, co się tam wyprawia, to, to jest wielki jeden cyrk. Zresztą tak kiedyś film zatytułowałem. Ktoś mi zasugerował, żeby nie robić cyrku. Ja sam się nie bardzo dobrze czuję z robieniem cyrku na tym kanale, więc postanowiłem tym <laughs> razem wziąć sobie to do serca i, i nie będę nagrywał, bo no, ilość tych propozycji, e, zmienność nastrojów polityków to jest jedno wielkie zło w temacie fotowoltaiki. Takie jest moje zdanie. Nie można tak szargać ludziom nerwów, a, a nikt nie wie, na czym stoi. Setki tysięcy ludzi zatrudnione e, wokół fotowoltaiki nie wiedzą, jak będzie ich wyglądać życie za kilka miesięcy. Czy montować jeszcze fotowoltaikę? Takie pytanie. Jeśli ktoś na tyle to sprytnie zrobi, że w tym roku się zmieści, wyprodukuje te pierwsze swoje kilowatogodziny, to myślę, że to jest dobry moment, bo myślę, że lepszego prosumenta już nie będzie. Takie jest moje prywatne zdanie, proszę nie brać tego jako poradę inwestycyjną. Natomiast ja tam uważam, że ten prąd ze słońca to jest najlepszy prąd. Jak tutaj pokazałem w takich filmach, gdzie mój kolega mieszka w bloku i ma tak to zrobione, że ładuje bezpośrednio samochód ze słońca, to to jest naprawdę przyszłość cywilizacji. Takie jest moje zdanie. Natomiast to są początki, wszystko to się musi rozwinąć. No dużo tematów jest do, do zrobienia i w tych tematach oczywiście będę się wypowiadał, bo, bo lubię te tematy. Natomiast w tematach politycznych będę się starał raczej nie, bo, no bo tego nie lubię, bo to jest masakra. No i co? No i pozostaje przysiąść teraz do Excela i pokazać Wam jeszcze, jak to wyglądał październik u mnie pod Excelem.
No i co my tu mamy pod Excelem? Więc tak, produkcja za wrzesień sto siedemdziesiąt sześć kilowatogodzin, przy czym licznik zarejestrował sto dwadzieścia siedem niecałe kilowatogodzin, co nam daje autokonsumpcję na poziomie czterdziestu dziewięciu kilowatogodzin. Teraz tak, produkcja. E, przeliczając na jeden kilowatopik e, we wrześ-, w październiku, co ja tu napisałem? W październiku, to jest za październik oczywiście, to w październiku mieliśmy e, tylko, przeliczając na jeden kilowatopik, sześćdziesiąt jeden kilowatogodzin z kilowatopika, a średnia produkcja w tym miesiącu z kilowatopika to było niecałe dwie kilowatogodziny. A średnio cała instalacja codziennie wyprodukowała nam pięć przecinek sześćdziesiąt osiem kilowatogodzin. I teraz tak, zysk na autokonsumpcji tu tutaj szacuję na trzydzieści cztery złote, z tego co wysłaliśmy do sieci na trzydzieści sześć złotych, więc suma korzyści to jest tutaj troszkę ponad siedemdziesiąt złotych.
I teraz tak, co ze zwrotem? Więc w naszej sytuacji pozostało nam do zwrotu cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt złotych, przy czym gdybyśmy mieli taryfę G jedenaście, byłoby to cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt złotych, natomiast wtedy by, byśmy płacili wyższe rachunki, no bo dokupujemy sporo energii elektrycznej. Jeszcze takie pytanie się tutaj pojawia, dlaczego taka mała instalacja? No właśnie z uwagi na to, jakie mamy tutaj ukształtowanie terenu, jakie zacienienie, jakie możliwości, jak nieduży dach, no nie było możliwości, żeby zbilansować całą produkcję, więc moim celem było to, żeby mniej płacić za, e, taryfę tą drogą dzienną, za prąd w tej taryfie po prostu. I to daje nam fotowoltaika, bo gdy w dzień prąd jest drogi, to my jesteśmy w stanie sporo autokonsumpcji wykonać i dzięki temu tego prądu zużywamy zdecydowanie mniej niż zużywaliśmy kiedyś. Mówię o prądzie, e, w strefie drogiej. A tak to wygląda tutaj na zrzutach ekranu, e, z Solarmana. Jak widać, że początkiem miesiąca to jeszcze jako tako wyglądało, mieliśmy około dwunastu kilowatogodzin przy idealnej pogodzie. To końcem miesiąca przy idealnej pogodzie mamy już tylko około dwóch, dwóch i pół kilowatogodziny. No tak niestety zacienienie wpływa na naszą instalację. A jak zawsze na koniec dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!